Niniejszy film omawia usunięcie problemu zaobserwowanego w oprogramowaniu TruTops Calculate, polegającego na tym, że nie ma możliwości wyboru tak zwanej waluty bazowej oraz waluty wyświetlanej w ustawieniach systemowych. Jeżeli wejdzie się w system, zarządzanie danymi i skorzystamy z opcji zarządzania walutami, tu gdzie jest pozycja, która się nazywa waluta bazowa, jest pusto. Co więcej, objaw jest również taki, że pojawiają się puste rekordy w bazie danych walut. Nie robimy z tym nic. Wychodzimy z TruTops Calculate'a i korzystając z narzędzia na dysku C w katalogu Windows syswow64 uruchamiamy jako administrator prawym przyciskiem myszki narzędzie, które się nazywa ODBC AD32. Następnie idziemy do zakładki systemowe DSN i szukamy baz danych, czy też wpisów dotyczących baz danych oprogramowania TruTops Calculate. Są dwie takie bazy danych. Dla najnowszej wersji TCALCSYSTEM V01 V21000. Naciskamy przycisk konfiguruj po to tylko, żeby skopiować sobie sprytnie do schowka nazwę tego źródła SQL i jednocześnie zapamiętania, do jakiego serwera i do jakiej instancji bazy danych system w tym momencie się odwołuje. I to, co wykonujemy, wydaje się być dosyć ryzykowne, ale tak naprawdę usuwamy aktualny wpis. Naciskamy OK, następnie naciskamy przycisk Dodaj i szukamy klienta z wersji 11. Naciskamy Zakończ. Wklejamy teraz zapamiętaną wcześniej wartość, a jeżeli z jakiejś przyczyny <clears throat> ta wartość nam się tutaj nie zapamiętała, tak jak w moim przypadku, to korzystam sobie jeszcze raz z podobnego wpisu. Kopiuj i jeszcze raz nacisnę przycisk Dodaj. Chyba współdzielę z kimś w tej chwili schowek.
O, teraz się udało. I odwołujemy się tutaj do serwera TRUMPF SQL 1. Zobaczymy, czy puści nas dalej. Poświadczymy tutaj sobie za pomocą konta trudb user fol podkreślenie subr. Dalej sprawdzimy teraz jeszcze bazę danych, do której chcemy się podłączyć. Sprawdzamy bazę danych, naciskamy przycisk dalej, zakończ, testujemy, naciskamy OK. I tę samą operację powtarzamy również z wpisem dotyczącym TCALCUSER. Konfigurujemy istniejący wpis, kopiujemy go sobie do schowka, usuwamy go i tworzymy go na nowo. Testujemy, naciskamy OK. <clears throat> Czyli mamy skorygowane oba wpisy i korzystamy w tym momencie z nowej wersji klienta kanału ODBC numer 11 i testujemy to teraz, uruchamiając TruTops Calculate.
Wchodząc do zakładki System, zarządzanie danymi, waluta i już widzimy, że wszystko pojawia się poprawnie. To samo w zakładce System, ustawienia, również waluta wyświetlana pojawia się poprawnie. W przypadku pytań prosimy o kontakt na adres tops@pl.trumpf.com. Dziękuję.